Tegoroczne jasełka przygotowali gimnazjaliści pod kierunkiem pani Magdaleny Czuby we współpracy z księdzem Andrzejem Tarnowskim. Dekorację przygotowała pani Monika Sobczak, a oprawę muzyczną zapewnił chór pod kierunkiem pani Anny Matysiak. Proszę panią Beatę Owrzut, dyrektor zespołu, i panią Annę Matysiak, dyrektor gimnazjum, o wręczenie nagrody dla Macieja Wintera za osiągnięcie w wojewódzkim i międzynarodowym konkursie plastycznym.
Ja może jeszcze tutaj słowo dopowiem, ponieważ Maciek rzeczywiście osiągnął bardzo duży sukces. Jego praca, którą wysłał na konkurs Zapobiegajmy pożarom, najpierw zajęła trzecie miejsce w eliminacjach wojewódzkich ogólnopolskiego konkursu plastycznego właśnie pod hasłem Zapobiegajmy pożarom i została następnie przesłana już na konkurs międzynarodowy i na tym konkursie praca Macieja zajęła drugie miejsce w wielkim konkursie malarskim o tematyce przeciwpożarowej. Serdecznie gratulujemy Maćku.
Teraz proszę panią pedagog Halinę Furmanek oraz pana Marcina Kamińskiego, opiekuna samorządu szkolnego, o wręczenie nagród w konkursach profilaktycznych.
I zapraszam Elizę Olszewską. Eliza zajęła pierwsze miejsce w szkolnym konkursie wiedzy o AIDS. Gratulujemy bardzo. Agnieszka Bieniek, zapraszamy. Agnieszka zajęła drugie miejsce w szkolnym konkursie.
Wiedzy o AIDS. Gratulujemy. Zapraszamy Tinę Michalczuk. Tina zajęła trzecie miejsce w szkolnym konkursie wiedzy o AIDS. Gratulujemy. Zapraszamy Arletę Juszczyszyn. Arleta zajęła pierwsze miejsce w szkolnym konkursie plastycznym Życie wolne od dymu tytoniowego. Gratulujemy. Zapraszamy Monikę Bukowską. Monika zajęła drugie miejsce w szkolnym konkursie plastycznym Życie wolne od dymu tytoniowego. Gratulujemy. Zapraszamy Hannę Kurzawę. Hania zajęła trzecie miejsce w szkolnym konkursie Życie wolne od dymu tytoniowego. Gratulujemy. I wyróżnienie zdobyła Natalia Janiak w szkolnym konkursie Życie wolne od dymu tytoniowego. Natalia jest chora, przekażę. Wyróżnienie dla Natalii Dudy za pracę w szkolnym konkursie Życie wolne od dymu tytoniowego. I zapraszamy ponownie Hannę Kurzawę. Hania w szkolnym konkursie plastycznym Alkohol zmienia moje zachowanie i życie zajęła pierwsze miejsce. Gratulujemy. Zapraszamy Macieja Wintera. I Maciek tym razem w szkolnym konkursie plastycznym zajął drugie miejsce Alkohol zmienia moje zachowanie i życie. Gratulujemy. Zapraszamy Anitę Makarewicz. Anita zajęła trzecie miejsce w szkolnym konkursie Alkohol zmienia moje zachowanie i życie. Gratulujemy.
I wyróżnienie za pracę plastyczną w szkolnym konkursie Alkohol zmienia moje zachowanie i życie dla Natalii Dudy. Zapraszamy. I wyróżnienie za pracę plastyczną w szkolnym konkursie Alkohol zmienia moje zachowanie i życie dla Kamila Schabińskiego. Zapraszamy. I zapraszamy Arletę Juszczyszyn. Wyróżnienie za pracę plastyczną Alkohol zmienia moje zachowanie i życie. Zapraszamy. I zapraszamy Kamilę Durlak. Wyróżnienie za pracę w szkolnym konkursie Alkohol zmienia moje zachowanie i życie. Gratulujemy. Gratulujemy wszystkim uczniom oraz wychowawcom. Dziękuję bardzo.
Proszę o zabranie głosu panią dyrektor Beatę Odrzut.
Co zrobić? Moi drodzy, szanowni goście, wszyscy co roku z niecierpliwością oczekujemy świąt Bożego Narodzenia i ten szczególny czas właśnie nadszedł. Święta Bożego Narodzenia wszystkim nierozerwalnie kojarzą się z rodziną, opłatkiem, wieczerzą wigilijną, prezentami pod choinką, a dopełnieniem magii tych świąt jest wspólne z bliskimi kolędowanie, śpiew naszych pięknych polskich kolęd. W oczekiwaniu na wigilijną gwiazdkę proszę, przyjmijcie życzenia radości płynącej z Narodzenia Pańskiego. Te święta są symbolem pokoju, rodzinnego ciepła i atmosfery miłości, dzięki czemu wierzymy, że wiele dobra jest na świecie i przychodzi ono do nas w drugim człowieku. Zbliża się również nowy rok, rok 2012. Jest to czas, w czasie którego często rozmyślamy nad tym, co minęło, a co jeszcze nastąpi. Czas, który niesie nam nadzieję na spełnienie marzeń, realizację planów, celów i tego Wam wszystkim z całego serca życzę. Życzę Wam, aby ten nowy 2012 rok był pełen radosnych przeżyć, wewnętrznego spokoju i aby w każdym nadchodzącym dniu nowego roku było wiele radości, szczęścia i optymizmu. Do siego roku. A A teraz proszę jeszcze o zabranie głosu proboszcza naszej parafii, księdza Józefa Czekańskiego. A później poproszę jeszcze burmistrza naszego miasta, pana Tomasza Kulona, również o zabranie głosu.
Moi drodzy, nie będę ukrywał, że jestem wzruszony słuchając i patrząc na to przedstawienie, na te jasełka, jakże inne od ubiegłego roku, ale ciągle w czasie. Ciągle w czasie padło tam bardzo wiele mądrych słów i na pewno będą inspiracją do naszego dalszego życia. Dlatego też pragnę serdecznie pogratulować pani reżyser, głównej pani reżyser. Na pewno nie powstydziłaby się pani w teatrze zareżyserować i czego życzymy jak najbardziej. Jak również, no tak nie wypada, no ale księdzu Andrzejowi, no i księdzu Krzysztofowi, który się kończył przy tym. <laughs> Także, ale to <laughs> żart kochani. Kusiłem go teraz, żeby jeszcze przyjechał, ale jeszcze nie najlepszym. Jest w najlepszej formie, a formę musi zachować, bo to wiemy, sportowcy wiedzą, że trzeba z formą trafić na odpowiedni czas. Ksiądz Krzysztof musi trafić z tą formą za parę dni, kiedy będziemy my mieli maraton modlitewny. I Bogu dzięki za to, a zwłaszcza Chrystusowi. Bo, moi drodzy, jak się słucha w telewizji czy w radio, omija się całkowicie Chrystusa i Jego narodzenie. Tak jak z ust aktorów wypadło, a co tam takie małe dziecię. Moi drodzy, gdyby nie to dziecię się narodziło, to nie byłoby świąt. A dla tych, którzy podchodzą cynicznie do tego, nie byłoby wolnego. Dlatego też wdzięczni Chrystusowi za to, że przyszedł z miłości ku nam, uczynił z nas dzieci Boże i obyśmy byli jak najdłużej dziećmi. Jak najdłużej dziećmi, bo to właśnie one dają najwięcej radości i szczęścia i faktycznie do dziecka normalnie człowiek zawsze lgnie. Dlatego wy też bądźcie tak kochane dzieci, jak jesteście, mimo to, że będziecie stawać się coraz starsi. I proście tego Chrystusa, aby wam błogosławił w nauce, oświecał i prowadził.
Moi drodzy, wszyscy czekają na jakiś prezencik pod choinką. Tym razem ja tu przynoszę wam prezent związany z patronem waszej szkoły. Mianowicie przynoszę tutaj taki album nieosiągalny. Tak, nieosiągalny osiągnąłem dzięki życzliwości mego wielkiego przyjaciela, księdza Infułata. I ten album przekażę wam w prezencie na ręce pani dyrektor. Jest to Misyjne drogi Kościoła na Syberii, nieludzkiej ziemi zniewolenia. Życzę wam szczęśliwego nowego roku, żeby ten anioł tam powymazywał te najniższe oceny, tak, żeby, albo komputer, żeby tak ustawił, żeby nie wpisywał tych <laughs> najmniejszych, tak, to wtedy by było najlepiej. Szczęść wam Boże.
Kochani, pozwólcie, że w swoim własnym imieniu, Pani Przewodniczącej Rady, całej Rady Miasta Lubawka, Wam, Waszym bliskim złożę życzenia przede wszystkim zdrowych, spokojnych, radosnych świąt, tych prezentów wspaniałych pod choinką, a na nadchodzący nowy rok życzę, aby on był radosny, bez żadnych problemów, po prostu był najlepszy ze wszystkich, które do tej pory przeżyliśmy. Do siego 2012 roku. Wszystkiego dobrego.
Dziękujemy wszystkim za uwagę i przybycie na jasełka.